Witam grupę Laboratorium Fizycznego. Pierwsza C L i druga C L tak naprawdę. Koronawirus całkowicie zaburzył te zajęcia tak naprawdę. Bo jeszcze jeżeli lekcje jakoś tam poszły, mówiąc szczerze, poza jedną rzeczą, te sprawdziany mi nie za bardzo odpowiadają jednak, no bo jak są jakieś zadania obliczeniowe, macie, podajecie wyniki, jest taka gdzieś tam taka opcja jeszcze w Moodle, że można podawać tutaj jakieś tam obliczenia, ale to, nie, to, to się nie sprawdza, jak analizowałem to, jak to tam wygląda. No to musicie mi tak mi przysyłać jakieś rozwiązania, jakichś nietypowych, z nietypowymi błędami, bo ja nie jestem w stanie na przykład przewidzieć jakiekolwiek wasze wszystkie błędy, jakie wymyślicie. Z czasami proste błędy, które normalnie sprawdzianie dawałyby jakieś punkty, tak? A tutaj nagle wychodzi zero, więc były są takie roboty, więc sprawdziany mi nie pasowały, tak? Tym bardziej pytanie o waszą, <laughs> nie ma co ukrywać, uczciwość. Czy rozwiązywaliście sprawdziany mając tylko czystą kartkę, na przykład długopis, kalkulator, czy był podręcznik pod ręką, zeszyt pod ręką, czy kontakt ze znajomym z klasy pod ręką, który pisał wcześniej, jak to tam wygląda, tak? Więc tego na to nie mam wpływu. Nawet gdybym robił sprawdziany na żywo, nawet gdybym robił przez, tak, przez wideokonferencję, ten smartfon, czy drugi komputer włączony może być tam gdzieś dalej. Więc tutaj to tylko wasza uczciwość. I właśnie tego nie lubię, bo tutaj muszę bazować na czymś, czego nie widzę, czego, nad, nad czym nie mam kontroli niestety. No a oceny potwierdzają mnie, nie ma co ukrywać, moje obawy, jak to tam wygląda, tak? Więc co zrobić? Ale trzeba było się jakoś dostosować tego. No, a jak oceny są? No i oceny są, no i końcowe oceny są też wyższe niż tak naprawdę byłyby chyba jednak, gdyby było normalnie, wszystko w szkole się odbywało, tak? Nie żalujmy się, oceny byłyby niższe. Za rok, jeżeli będzie wszystko normalnie, to wróci do normy jednak, więc się nie przyzwyczajajcie <laughs> do tych ocen. Ale, ale, ale mówię, ale poza tym no, te wszystkie pozostałe lekcje to jakoś poszło. No mówiąc szczerze, nawet polubiłem te wieczorne spotkania, te filmy i potem puszczanie tego na YouTubie. Ale jeżeli chodzi o laby, to wszystko zawaliło, tak? Mieliśmy robić zadania olimpijskie. No, ciężko robić zadanie olimpijskie bez mojej kontroli na bieżąco, co tam się dzieje, tak, w domu. Tak, więc to już zupełnie nie byłoby sensu. Tak. Dlatego były takie zadania, jakie były, takie proste, nie ma co ukrywać, jednak mam nadzieję, zadania cotygodniowe, z dwutygodniowym czasem na rozwiązanie tego zadania, więc za bardzo, gdyby też nie koronawirus, nie przejmowałbym tego po terminie już tak naprawdę. Chociaż na labach przyjmowaliśmy, tam było trochę inaczej, było trochę luźniej, nie?
No ale, no właśnie, wiele tracicie. Dzisiaj byłaby ostatnia lekcja na labach. Wiecie, co byłoby? Wiecie, co jest tradycją labów z fizyki na ostatnich zajęciach w danym roku szkolnym? Wielka pizza. Nie ma. Chyba że sobie sami zrobicie w domu, albo wypójdziecie, albo zamówicie. Tak, ale wspólnej pizzy na labach no, nie ma. Chyba że druga grupa przyjdzie w przyszłym roku na chemii. I wtedy może się do, zapić, do nich przyjdziecie. Za rok w czerwcu. Tak? No, druga C niekoniecznie za rok w czerwcu, tak? Ten może sobie może powiedzieć, jak to tam było w zeszłym roku w tamtej grupie. No niestety. Tak. Jak pracowaliście w tym roku? No tak, takie wspominkowe, bo co mogło zrobić na labach teraz, tak? Nie ma co ukrywać. Klasa pierwsza C porządniej. Nie będę czarował. Były osoby z drugiej C, które zawalały całkowicie. Raz. Jedna zupełnie, druga prawie zupełnie, trzecia dawała często po terminie, ale oddawała na szczęście, poza jednym przypadkiem. To w tym przypadku klasa pierwsza C to była coś, to było coś, co z przyjemnością się patrzyło jednak mimo wszystko. Widać było, że to są fizycy, a tamci są to jednak chemikami. To może, może to był ten powód, tak? Tak zawsze na to stałem, także pierwsza C to, to ta grupa fizyków, bo wybrali jako fizykę jako, jako pierwsi, a tamci mieli chemię jako pierwsi, a to teraz coś, co muszą zrobić, pańszczyznę odrobić, czyli fizykę, tak? To może było widać właśnie przy u tych paru osób. Nie wiem, czy to był ten powód, tak? Więc przy pierwszej C to było widać większe zaangażowanie, tak? Musiałem, co was, musiałem was co najwyżej przy, przy, przymusić do tego, żebyście te doświadczenia jednak robili. No bo to, że napiszecie mi, e, jest opis doświadczenia, wytłumaczenie tego doświadczenia lepsze lub gorsze. To nie jest dowód na to, że doświadczenie jest zrobione, tak? W jaki sposób, jak, albo film, albo chociażby zdjęcia. To można zrobić bez problemu przecież teraz. Tak? Gdyby się nie, gdyby nie było smartfonów, bym nie wymagał tego, nie? A po drugie, to gdyby nie było smartfonów i komputerów, to nie było internetu, to nie byłoby takich zajęć na odległość. <laughs> No. No właśnie. Więc sobie jakoś radziliście z tym bardzo dobrze. Ale powtarzam, to nie jest to, co ja bym chciał zrobić. Tak? To nie było to, co miało być. W klasie drugiej C chyba dla jednej z grup dobrze się stało, że był ten koronawirus i każdy pracował na swoje indywidualny, tak, rachunek.
To w jednej grupie. Nie będę mówił, o co chodzi. Oni wy wiecie, o co chodzi, tak? Dla was dobrze się chyba stało. Ale tak ogólnie ja nie jestem zadowolony z tego, że tak i tak wyszło. Tak na początku zresztą nie miałem nawet pomysłu, co zrobić z wami, z tymi labami, tak? No bo co, grup już nie będzie tak naprawdę, bo ciężko pracować w grupach na odległość cały czas na bieżąco, tak? Jeden robi jedno doświadczenie, drugi robi drugie doświadczenie. Nie było sensu. Tak, dlatego postanowiłem zrobić, jednak wymyśliłem jakieś prostsze doświadczenia, naprawdę proste, takie, żeby każdy w domu mógł je zrobić. Jeżeli było jakieś doświadczenie, to wydawało się, że możecie nie tego nie zrobić, dawałem drugie na wymianę, tak? Tak chyba było dwa razy. Więc, ale tak to naprawdę były to proste doświadczenia, więc bardziej dla gimnazjalistów można, mówiąc szczerze, niż dla licealistów, tak? Ale co można zrobić w domu? Nie będziemy sprawdzać pola magnetycznego ziemskiego jeszcze. Oczywiście coś tam można nakombinować, tak? Jakiś większy projekt, na przykład jednomiesięczny. Ale z drugiej strony wiem, że macie ogrom pracy w innych przedmiotach, więc nie będę tutaj już na labach was tak cisnął. Tak? Także naprawdę nie było tak, jakbym chciał, ale jednak no, sprostaliście, ogólnie sprostaliście zadaniu, szczególnie klasa pierwsza C sprostała zadaniu, tak? O, ktoś tutaj do mnie idzie jeszcze, już północ, a jeszcze nie śpi. Północ? Nie, jeszcze nie. Za minutę północ. Tak. Może go słyszycie. Ja go słyszę, dobra. Także to takie pożegnalne, podsumowujące zajęcia. Byłaby imprezka, nie ma imprezki, tak? Trudno się mówi. Coś jeszcze? W przyszłym roku macie klasa druga, nie ma labów, klasa pierwsza. Wy przyjdziecie do chemii, do chemii, a ja chemików. Teraz ściągnę tutaj, tak? Którzy wybrali ścieżkę chemiczno-fizyczną. Tak? Tam jest dwadzieścia cztery osoby w klasie bodajże, tak? Ja miałem tutaj jedenaście osób teraz, ty u was chyba. No to teraz będę miał pozostałą trzynastkę, tak? Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie... Oni będą mieli troszeczkę inaczej jednak w drugim semestrze. Mam nadzieję, że będzie inaczej. Tak? No zobaczymy. To tyle, jeżeli chodzi o takie pożegnanie. Takie moje podsumowanie tych zajęć laboratoryjnych dla jednych i dla drugich. Mam nadzieję, że zobaczymy się w dobrym zdrowiu. Tak. Na pewno zobaczymy się w dobrym zdrowiu we wrześniu. A to jeszcze nie koniec filmu. Będzie jeszcze końcówka jakaś. Na razie. Do zobaczenia.
Wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Dżu, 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 dżu.
Du, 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 wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Du, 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 du. Co? Będą wakacje? Będą wakacje, tak? Więc życzę wam pogodnych, wesołych wakacji. Wielu wrażeń, takich kontrolowanych wrażeń w czasie wakacji. Do zobaczenia we wrześniu. Aby taka pogoda była jak dzisiaj. Gorąco. Skwarnie. Z deszczykiem, najlepiej w nocy chyba, co? <laughs> Żeby nie było suszy. Też ważne. Dwa miesiące laby. Wy macie. Na razie. Do września. Pa. I jeszcze raz. Wakacje.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły tydzień za tygodniem. Często jest mi dobrze, czasem niewygodnie. Niewygodnie wtedy, gdy się nauczyć trzeba, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki temat, że jeszcze tylko listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły miesiąc za miesiącem. Zaraz będą święta, w święta jest dobrze. Potem już półrocze stopnie każdy widzi. No więc czemu tata chodzi i się dziwi, że jeszcze tylko styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
Chodzę do szkoły i chodzę z Agatą. Wiosna już przyszła, nie ma rady na to. Uczyć mi się nie chce, no ale się przymuszam. Po głowie chodzi myśl, która ciągle mnie wzrusza. Że jeszcze tylko kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły, bo każdy gdzieś chodzi. Starsi do pracy, a do szkoły młodzi. Często jest mi dobrze, a czasem niewygodnie. Wciąż ta myśl, nie mogę się uwolnić od niej. Że jeszcze tylko maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły, koniec roku za pasem. Stopnie na cenzurze, tata czeka z pasem. I rób ta co chce ta, ale najpierw pomyśl ta, już koniec nauki. Błąka mi się myśl ta, że jeszcze tylko. No co, no nic już nie zostało? To znaczy? Wakacje! Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. Wakacje. Znowu są wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje znowu są. I koniec wakacji i śpiewamy od nowa. Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. I T D, I T P, I T D, I T P, I T D, I T P, I T D, I T P. I chodzę do szkoły tydzień za tygodniem, często.